Dzisiaj wjeżdżam na grubo. Bez zbędnego gadania przygotowałem battle za prawie dychę, nie całą, ale no będzie to gruba. Gruba batalia, e, będziemy polować. Polować na wulkany, kosy, ale również na naklejki. Wrzuciłem tutaj All Star Case'a, no ostatnio prawie udało się zgarnąć Titana, którego macie do zgarnięcia na moim kodzie, zaraz wam pokażę, wszystko wyjaśnię, ale niestety no ostatnio nie zgarnąłem tego Titana, e, więc wracamy do dwa na dwa. dwa na dwa Underek, ponieważ e, no te battle na trzy osoby Underek nie dały mi zupełnie nic, dlatego wracamy do e, batelek dwa na dwa i zobaczmy, jak ta batla pójdzie. Polujemy też na wulkany właśnie ze skrzyni Huntsman, ale niestety nie zaczynamy wulkanem, był poniżej, mamy U S P Kajmana, szkoda, że dla nas, ale może teraz Titan? No mamy Titan i kurwa L G B. Mamy dwie potężne naklejki, ale jest to underdog. I mamy już dychę. A Emily z Alexem mają tylko i wyłącznie tysiaka. I miejmy nadzieję, że coś tutaj dla nich wpadnie, no bo... Bo ta batla będzie przegrana, no jest jeszcze wulkan dla nas. Co da Feniks? No, coś dobrego. No M dziewięć, nie no, M dziewięć to jest teraz no... Tania, tania, po update'cie no... Jest ta M dziewięć zbyt tania, ale może Hydra? O ja pierdzielę, Hydra też nic nie dała, nie, i powiem wam, że te zwyklaki, no nie chcą, nie chcą nic wypluć. Pamiętajcie, że nie zawsze da radę trafić najlepsze przedmioty. Może Spektrum coś wyrzuci? Oj, U S P Neonoir, dwa Bloodsporty były, ale niestety, no mamy jeszcze szansę. All-Star. All-Star by musiał zapodać na prawo naklejkę Titan i wtedy mamy powrotniaka. Nie ma. Nie ma, no i Spektrum, może motylek Ruby? Oj, nie ma nic, ej, no słaba batla. Szczerze, bardzo, bardzo, bardzo słaba batla. Wysyłam faka i mój ekwipunek nie wygląda, no nie wygląda. I coś czuję, że ten Wild Lotus, oj, za niedługo chyba pójdzie. Pójdzie, ja nie, nie ukrywam. Mam naprawdę mocny ekwipunek, więc nie jestem zły, ale no fajnie by było. Fajnie by było tego Wild Lotusika nie sprzedawać, dlatego zrobię jeszcze jedną battle, tym razem na trzy osoby i damy sobie tutaj skrzynię dwa procent. I powiem wam tak, motylek na środek i my się dzielimy nim na dwóch, więc fajnie by było właśnie, jakby ten motylek wypadł. Ostatnio taką zrobiłem i był bait na motylka, jestem ciekawy, jak to teraz będzie wyglądać, czy wypadnie. No nie zawsze da radę trafić najlepsze przedmioty. Niestety, unlucky, tutaj jakiś wulkanik z porcelanki wleciał, ale przypominam wam o rozdaniu dla osób, które grają na moim kodzie, no powiem wam, że macie rekordowe rozdanie. No Titan Katowice dwa czternaście za piętnaście ziko z moim kodem do zgarnięcia jako prezent wpłatą, nie jest to losowanie. Za osiem złotych Karambit Crimson Minimal, Good Knife, Deagle Code Red, Asimov, za dychę Korona, za dwie dychy jest Bowick i za dychę jeszcze jest Kałach Oligarchia. Za dwie dychy masz szansę zgarnąć każdego z tych skinów. Pamiętaj, razem z płatą, jako prezent, nie jest to losowanie. Dodatkowo musisz być pełnoletni, musisz mieć ukończone osiemnaście lat, żeby grać tutaj na stronie. Ja nie zachęcam Cię do wpłaty, ponieważ nic nie trafisz, ciężko trafić te najlepsze przedmioty. E, żeby zagrać na moim kodzie, klikasz ten zielony plus, wpisujesz kod vaxes, otrzymujesz darmowe dwa złote i plus dziesięć procent do wpłaty. E, ja Wam powiem tak, mamy dwójeczkę. Ja myślę, że może jakiś standardzik, dajmy tą nową skrzynkę, damy Ember Case'a, Plug Case'a, Neon Case'a, damy sobie U S P i Glock Case'a, jednego Revolutiona. Tego już chyba nie będę mógł, więc robię taką battle, ułożymy to, ułożymy to losowo, standardzik dwa na dwa, jednak przypominam, że za niedługo, za niedługo, wtedy kiedy najprawdopodobniej będzie update YouTube'a, e, takie openingi, takie openingi, skiny dla Was również będą tak samo jak wcześniej, czyli co opening, nawet będzie tych skinów, wydaje mi się, w ogóle więcej dla Was, będą one na Kicku. Openingi, skiny dla Was, dodatkowo gry z widzami, openingi w C S-ie, trade-upy na YouTubie, również takie rzeczy będą. Jak trade-upy, openingi, ale w C S-ie. E, jednak zapraszam na Kicka. Jeśli chcecie więcej openingów, no to macie mojego Kicka, vax myślnik S, bo nie było mojego niku, ktoś go podjebał. Linka macie w opisie, zapraszam do followowania. No myślę, że za niedługo pierwsza transmisja. Taka testowa. Zrobimy jakiś opening i w ogóle. Zazwyczaj transmisje będą się pojawiać o dwudziestej. Możliwe, że nawet daily, ale jeszcze wyjdzie w praniu. Jeszcze wyjdzie w praniu. Oczywiście zapraszam również na Discorda, bo tam będzie na bieżąco też informacja, że jest przykładowo live, że coś się dzieje, więc serdecznie zapraszam. Wszystkie linki potrzebne macie w opisie. Też na Instagrama zapraszam, e, a my robimy battle. Robimy battle dwa na dwa standardową, e, no prawie za dwa kloce, nie jest to jakaś droga batla rekordowa, no ale miejmy nadzieję, że tą battle uda się zgarnąć na standardziku. No fajnie by było coś tutaj zgarnąć, zobaczmy, czy Plug Case wypluje nam na sam początek Gut Knife'a. Mamy Glocka, Saved Offa i dwa U S P-ki Neonori. Jeden w ogóle fabrycznie nowy i fabrycznie nowy U S P kosztuje pięć stów. Karambit nam przeleciał. Mamy P dwa tysiące tyle warte? Mamy Glocka Smoczy tatuaż w ogóle. On nawet też jest dosyć drogi. Oj, ale Emerald. Emerald, Jade. Nie Emerald, a Jade. Broken Fungi, jeszcze slingshoty. Rezany, kuźwa, ty co ja gadam? Mylę skiny w ogóle. Ostatnio to za dużo tych skinów ogarniam, wam powiem, ja aż pomyliłem skiny, to są rezany, ale niestety tą battle też przegrywamy. I tutaj te dwa na dwa wyszło tragicznie, ja wam powiem tak, ten Wild Lotus, no niestety, muszę się z nim pożegnać, mamy siedem dych. Ja wam powiem tak, kliknąłbym na pewno jednego Dead Case'ika na Jesterze.
Mamy akwamarynkę. Zobaczmy, jak to na buście, co? Pierwsze trzy. Deagle Printstream, M H K Neona. Mamy U S P K Kill Confirmed. Mamy Deagle'a Printstream. No mamy niby Bójka Black Laminat. No ale chyba... No bez, bez rekordu. Bez rekordu na buście, więc sobie odpuścimy tak naprawdę. E, spróbujmy kliknąć trzy procent Autotronic. Okej, nie ma nic. E, no dobra, wiecie co zrobimy? Undera. Undera. Ja myślę, że my ale damy tak. Ascent Case'a i Boreala damy sobie po dwie. Damy jednego U S P i Glock. Damy Steampunka dwa razy. Na Jesterze. Damy All Star Case'ika na buście dwa razy i dwa razy na Jesterze. Damy Breakouta na Jesterze. Damy dwa Feniksy, jednego Breakouta więcej tak naprawdę dam. Damy Riptide'a, Huntsmana. Dobra, Spectruma. Damy jedną Hydrę. Batla za dychę. Damy jeszcze Dead Case'a. Damy dwa procent Emeralda. A nie mogę, tak? Nie mogę? No to dobra, to to pojedynczo, bo ja bym jednak chciał dwa procent Emerald. I ja bym chciał jeszcze w tej batli skrzynię M-Zinio na Jesterze. Układam to kuźwa losowo i może... A może teraz standardzik? Standardzik na trzy osoby. Może to będzie królewski tryb? W sumie zobaczymy. Zobaczymy, bo te undery, no nie, no nie siadają. Bądźmy szczerzy, nie siadają undery, nie zawsze da radę trafić najlepsze przedmioty, wiadomo, ale no nie siadają, więc... Ja pierdolę, jakbym na początek trafił tą naklejkę na dole, Titan Katowice dwa czternaście, no to szczerze, ja bym się już o tą batlę nawet nie martwił. Raczej ta batla już by była bez szans dla nich. No ale niestety, nie trafiłem Titana. No i zobaczymy, bo ostatnio, tak jak mówiłem, no te undery nie siadają, więc czas na jakiegoś standardzika. O, Fnatic Katowice dwa czternaście dla Alexa. No i to jest dobra naklejka, trzeba przyznać. No liczymy na M H Night, ewentualnie Mzinho, może da nam Wild Lotusa. Nie Minimalware, a Field Tested. Zobaczmy, czy jeszcze z tych tańszych skrzynek coś tutaj wleci. No M H Stratosfera niestety przeleciała. Ja widzę, że tutaj takie... No tutaj takie bejciki lecą. Phoenix niestety nic. I dobra, teraz czas na Glocka Fade'a, proszę. Glock Fade dla mnie. Mamy Glock. Glocka Wastelanda. Steampunk, M H K Night. Najgorzej jak wleci na środek dla Adriana i wtedy tu się ułoży underdog, nie? Ale jeszcze mamy w sumie skrzynię dwa procent. Riptide dał Digla. Oj, fabrycznie nowego w StatTraku. Dobra, coś podgoniliśmy. Fuel Injector dla Adriana. Hydra na Jesterze. Uuu, A W P Onitaji. No i oni tutaj mają już... No więcej, ale może Wild Lotus. Ja pierdzielę, Mzinho nie dał zupełnie nic, dał nam Galila fabrycznie nowego, który jest troszeczkę warty, nie ukrywam, ale nie, no to nam zupełnie nic nie daje.
No, a wupki też nie ma i dwa procent. Jakbym trafił motyla, proszę, albo bajoneta. No, wilku mowa, ale bajonet nam przelatuje, no może jakiś motylek. P dziewięćdziesiąt też nam nie pomoże, mimo że jest fabrycznie nowe. Na buście mamy Starladera, no i skrzynia Huntsman, jakbym trafił wulkana. Nie ma. Niestety, niestety, ale kolejna batelka na minus. No tyle wam powiem, mamy pięć tyszek i taką naklejkę, no ja sobie na dzisiaj odpuszczam. Otwieram trzy skrzyneczki eventowe. Będzie chociaż ta emeczka, no niestety nie. Niestety nie będzie. Śmieci. Emeczka Eye of Horus, no bez szału. Mamy jakiś złoty item, ale ciekawe co to będzie. Ej, no powiem wam, że za cztery stówy, no taka, taka M dziewięć spoko. Naprawdę dobry drop, patrząc ile tam było survivalów i nawajek, to to był naprawdę elegancki drop. Kuźwa, Bayonet Black Pearl mamy nawaję. Nawaję Blue Steel. Ile mam? czterdzieści pięć. Dobra, ostateczne trzy. O, dobra, cieniutko. E, a spróbujmy jeszcze Dreams and Nightmare. Ja myślę, że tak. Pierwsze trzy po sześć. sześć, ok, nie ma. Walimy jeszcze tego Feniksa, też trzy. Jest Redline i Aug Chameleon. O, i tu jest jakiś złoty item. No czy to będzie Karambit? A, Gut Knife. No w dobrym stanie widzę, ale no ten Gut Knife to tak średnio bym powiedział. Jeszcze trzy. No jeszcze jeden złoty item, proszę. Coś dobrego. Karambit. No, jest karambit. Fabrycznie nowy, no dobra, no to nie ma tragedii, ale widziałem tam chyba karambita Fade'a, no on kosztuje teraz jakoś, myślę, że z dyszkę, no to byłby to lepszy drop, nie ukrywam, ale niestety mamy A W P i mamy Auga, mamy kolejny złoty item, no i co to będzie? O, M dziewięć Case Hardened byłby lepszy, ale ostatnio wziąłem, więc mamy M dziewięć śnieć, no nie ma tragedii. No tutaj Augi, A W P Asiimov, dobra, no ja myślę, że ta A W P, niech będzie. Albo w sumie nie, bo ostatnio wam dwie rozdawałem, ty. Ten Redline, w sumie Redline. Redline w StatTraku Well Worn za cztery paczki leci dzisiaj, stary, dla ciebie. Żeby wygrać tego Redline'a, musisz zostawić łapę w górę, dzisiaj dwie łapy to czterdzieści trzy grosze. Tyle ile dobijecie, tyle rozdam. Pamiętaj, że musisz mieć suba u mnie na kanale. Pamiętaj, że to sprawdzam. Jeśli nie masz suba, wybiorę twój komentarz, to niestety ten piękny kałach dla ciebie przepadnie. Więc lepiej zostaw tego suba.
Ponieważ jeśli go nie będziesz miał, no to skina również nie dostaniesz. E, no i dzisiaj, żeby wygrać kałaszka, e, no to napisz, czy w sumie sprzedawałeś jakieś skiny. Po update'cie. Czy sprzedawałeś jakieś skiny? Jeśli sprzedałeś, to napisz jakie. Jeśli nie sprzedawałeś, piszesz, że nie sprzedawałeś i tak naprawdę tyle. E, M dziewięć zostawiam, Redline jest oczywiście ważny. Ja mam jeszcze trzy dyszki, w sumie prawie cztery można by powiedzieć nawet, więc możemy jeszcze zrobić battle. Ja bym dał, ale tak, tylko dwa steampunki. Feniksa Breakouta, dałbym All-Stara dwa razy, dałbym jeszcze tą Witch Brew Case, dałbym Hydrę, ok. Dałbym trzy procent Autotronika, dwa procent Emeralda, układam to losowo, robię ostatecznego Undera w tym odcinku. No i nie będę ukrywał, pokładam w nim, pokładam w nim duże nadzieje. Na sam początek Emeczka Night dla Emilii, poproszę. No, prawie była Emeczka Night u mnie, całe szczęście, że ona nie wleciała. Może tutaj Titan? E, jest Astralis, jest L G B, wychodzimy na prowadzenie. M dziewięć. Dobra, ładnie się układa, ale mamy... No mamy jeszcze tutaj na tyle pojebane skrzynki. No, jest Glock Emerald. Uuu. Dobra, Virtus Pro tylko dwójkę, więc spoko. Emeczka Night jeszcze na prawo. Dobra, nie ma Emeczki Night. Szkoda, no mogło, mogło wjechać tutaj na dobite. M dziewięć też nie ma, no i dobra, dwa Jestery, Hydra i Breakout. No jest Emeczka Hellfire, no Minimal Wear StatTrak i Breakout. Aj, no nie ma dobitki, ale mamy, mamy naprawdę fajnego Undera, bym w sumie mógł śmiało powiedzieć. No jasne, że tak, mamy fajną M dziewięć, mamy Gloczka Emeralda, mamy L G B i mamy Navi. Resztę myślę, że możemy sprzedać, ale powiem wam, że to sobie na razie zostawimy, czyli M dziewięć, L G B, Glocka Emeralda. No i dobra, resztę sprzedaję. Resztę sprzedaję, tego kałaszka biorę oczywiście dla was, a to by było na tyle. Na razie.